Cześć misiaczki, witam Was na kanale Gruby Misio na hulajnodze. Witam Was z autobusu, natomiast nie będziemy dzisiaj rozmawiać o autobusie, a o hulajnodze. Zapraszam Was na e, jazdę po Rzeszowie wraz ze mną, autobusem. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy pomogli mi w realizacji tego odcinka. Zapraszam Was także do komentowania na dole, może o czymś zapomniałem, jak zobaczyliście już w treści, w tytule. O wadach i zaletach będziemy rozmawiać hulajnogi elektrycznej, nie jakiejś konkretnej, to ogólnie hulajnog. Więc jeżeli o jakiejś wadzie lub zalecie zapomniałem, to dajcie znać w komentarzach. Zapraszam również Was do subskrypcji i udostępniajcie, a że jacyś znajomi będą się zastanawiać nad tym, czy kupić, czy nie. To właśnie będzie odcinek dzisiaj dla nich, bo ci, co mają dzisiaj hulajnogę elektryczną, będą się nudzić jak mopsy na tym odcinku. Dobra, fantastycznie, że jesteście, więc zaczynamy. Zaczniemy od wad i tutaj moi rozmówcy nigdy nie mieli problemów z powiedzeniem, jakie wady hulajnoga elektryczna posiada. Natomiast większe problemy mieli z powiedzeniem o e, plusach tej hulajnogi. I jak się okazuje, więcej wad znaleźli niż e, zalet. No ale posłuchajcie sami, jak to wygląda. Więc pierwszą wadą hulajnogi elektrycznej jest ich cena. Ceny są tutaj, no drogie jest, no nie oszukujmy się. Nową hulajnogę elektryczną można kupić w granicach, przypuszczam, tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych. Do sufitu, czyli do w okolicach dwunastu do szesnastu tysięcy, chociaż pewnie może i się, są droższe, ale jakoś szczególnie nie szukałem ich. Natomiast jeżeli porównamy to do roweru, no to tutaj rower to można kupić taniej, używany, nawet można kupić za trzy cztery stówki, naprawdę taki dobry rower. No sufitu, sufit jest dużo, dużo wyżej, ale taki, no nie oszukujmy się, za dwa trzy tysiące w miarę dobry rower, naprawdę nowy, dobry rower miejski możemy kupić. Następną wadą będą akumulatory, które są wrażliwe tak naprawdę na wszystko.
Na ciepło, na zimno, na wilgoć szczególnie. No i tu przechodzimy do następnego minusa wad, następnej wady hulajnogi elektrycznej. Jest to wrażliwość na warunki atmosferyczne. Na gorąco, na zimno, na deszczową porę jest bardzo wrażliwa, co się wiąże z kolejnym minusem, brak wodoszczelności. Hulajnogi elektryczne nie mają wodoszczelności, zbyt dużo elektroniki, która jest na to wrażliwa, silnik elektryczny, który nie lubi wody, B M S, który bardzo nie lubi wody, a w zasadzie tam nic nie lubi wody. <laughs> Łożyska, no nie oszukujmy się, rowerem po deszczu można jeździć, prawda, będzie to rdzewiało, prawda, ale można wyczyścić, wymienić, to są niskie koszty wymiany. Natomiast hulajnoga, no tak już fajnie nie wygląda. I idziemy do kolejnego minusu, jakim jest waga. Waga hulajnogi, no to tam się zaczyna, no, czternaście chyba kilo znalazłem. Chyba mi się wydaje, że jest, no ale to nie, nie licytujmy się, że ktoś znalazł niższą. Przyjmijmy, że czternaście. No i w górę do chyba sześćdziesięciu siedemdziesięciu kilo gdzieś tak są te najpotężniejsze hulajnogi. No akumulator, silnik to trochę wszystko waży, prawda? Rowery to już takie ciężkie nie są, im lepszy rower, tym lżejszy. Natomiast hulajnoga, im, im hulajnoga lepsza, tym cięższa. Lećmy dalej. Następną wagą, wadą są wszystkie krawężniki i nierówności. Tak, wrażliwe są koła tych hulajnog, sztyce, silniki, każdy krawężnik to jest wielkie wyzwanie, które posiadacz takiej hulajnogi zastanawia się, wyje- podskoczyć, wyjechać, czy, czy zejść i wyciągnąć na ten krawężnik. No i co jest? Trzeba bardzo się skupiać podczas jazdy taką hulajnogą, omijać każde dziury, krawężniki, patrzeć naokoło, pieszy, rowerzysta, samochód, piesek, dziecko. No jednak jedzie się szybko tą hulajnogą na tym chodniku, który jest często, gęsto nierówny, więc patrzymy na dziury, patrzymy na krawężniki, na którym chodzą piesi, którzy nie rozglądają się za hulajnogą. To jest nowość i nie, nie przyswoili tego jeszcze. Dzieci biegające, pieski na smyczy. Trzeba myśleć naprawdę i za ludzi, i trzeba pomyśleć to, co się robi na tej hulajnodze podczas jazdy po chodniku.
Kolejny minus, i to moim zdaniem bardzo duży, jest to brak aktywności fizycznej, jak jeździmy taką hulajnogą. Szczególnie jak jeździmy do pracy i z pracy. No nie ma tej aktywności fizycznej, bo to a podskoczę jeszcze do sklepu. Ja już się sam łapię na to, że do głupiego sklepu, do którego mam no, z pół kilometra do, do Lidla, biorę hulajnogę i jadę. Tak, bardzo fajnie, sprawnie, szybko, ale na tym cierpi moje, moja sprawność fizyczna. Ten ruch nogami przez pół kilometra wyszłoby mi na zdrowie, a nie tylko hulajnoga. No i jeżeli jesteśmy już po, przy sklepie, no to kolejną wadę jest tak, że nie wszędzie możemy wejść do tego sklepu. I nie wszędzie, e, czy to do galerii, czy to do jakichś sklepów, często, że, e, że są osoby e, przeganiane z taką hulajnogą elektryczną, niewpuszczana jest, są osoby to z tą hulajnogą, więc no jest tak jak jest. A skoro zostawiamy już pod tym sklepem, jak już nie możemy wejść, to często za-, zakładamy jakieś tam zapięcie, które tak nie oszukujmy się, naprawdę każde zapięcie są do otworzenia, tylko wymaga to czasu i narzędzi. Ale są specjaliści od tego, którzy nawet potrafią zrobić sztuczne zamieszanie, gdzieś tam jakaś kłótnia, nie, a drugi tnie diaksem na przykład zapięcie, nawet to najlepsze. Więc ja, ja nie zostawiam hulajnogi nigdzie. Biorę ze sobą albo rezygnuję z zakupów. No i następny minus, długie ładowanie. No, są ładowania od zera do, do stu procent, prawda? Jeżeli o tym mówimy, to moja hulajnoga ma dwanaście godzin. Także oczywiście nie wyjeżdżamy baterii do końca, ale jeżeli ktoś się na wycieczkę jakąś wybiera, no to to dwanaście godzin musi się liczyć, a tu następnego dnia trzeba iść do pracy, a szczególnie, że po przyjechaniu do domu hulajnogę nie powinno się ładować od razu, tylko powinno się poczekać minimum godzinę moim zdaniem w lecie, natomiast w zimie jeszcze dłużej, czyli dwie godziny. Ja sam zauważyłem, że czasami jest tak, że wracam po nocnej zmianie o godzinie pierwszej, drugiej, idę się wykąpać i szybko się położyć spać. No, no pasuje podłączyć tą hulajnogę, żeby jutro mieć. No, no nie mogę, bo, bo jest zmarznięta hulajnoga, szczególnie w zimie zmarznięta i trzeba byłoby dwie godziny odczekać, a tu trzeba pójść spać. Dobra, jedźmy dalej. Długie ładowanie, mały dystans. No te dystanse się wydłużają coraz bardziej.
Ale nadal ten dystans jest, no jaki mamy dystans? sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto kilometrów, czyli połowa z tego, licząc, że jedziemy na przejażdżkę. Załóżmy, mamy zasięg, załóżmy pięćdziesiąt kilometrów, więc dwadzieścia pięć w jedną, dwadzieścia pięć w drugą. Razem mamy pięćdziesiąt. No tu wygrywa, prawda, wygrywa komunikacja miejska, wygrywa, wygrywa e, motor, prawda, nie wspomnę już o samochodzie. No rower też by wygrał, no ale na rowerze, no ja pamiętam czasy, kiedy robiłem i sto kilometrów dziennie na rowerze, ale to było dawno temu i nieprawda. Sezonowość. Tak, sezonowość, no większość z nas wszystkich hulajnogę na zimę spakuje do piwnicy, garażu, na strych. Tutaj będzie, trzeba będzie wam zrobić odcinek, jak tą hulajnogę przechowywać, żeby była, żeby po zimie wyciągnąć na wiosnę i żeby się cieszyć nią znowu. No i kolejny minus, brak możliwości używania za granicą, na przykład w takich krajach jak wiem, że Niemcy i wiem, że Holandia. Nie wiem, w jak to krajach wygląda innych, natomiast w tych krajach, no, kupując hulajnogę w Polsce, biorąc ją na wakacje na przykład do Niemiec, nie będziemy mogli z niej korzystać. No i to wszystkie minusy, które były, chociaż dodam od siebie jeden minus, który nikt nie wpadł na to, a uważam, że to jest bardzo duży minus, czyli e, możliwość utraty zdrowia jazdą hulajnogą przez wypadek, a nawet życia. Ja cały czas powtarzam, kupujcie kask, to jest ewidentny must have, bez tego ani rusz. Są doniesienia medialne o kolejnych ofiarach swojej, nie wiem jak to nazwać, nazwijmy to delikatnie, nieprzezorności, bo nie miały kasku. Zdarzają się ofiary śmiertelne, częste złamania kończyn, kręgosłupa też słyszałem, więc bądźcie przezorni i zakładajcie kask. Skończyły się wady, zajmijmy się zaletami. No i pierwszą zaletą, którą ewidentnie wszyscy mi podali, o których prosiłem o pomoc, ta zaleta to jest fun. Mówią, misiu, mega fun. Fun, jest super zabawa, fajnie się to używa, fajnie się tym jeździ. Naprawdę super. I to jest najważniejsza zaleta hulajnogi elektrycznej. Tak, zgadzam się. Super się jeździ, naprawdę frajda jest niesamowita jazda z tego. Szczerze wam powiem, trochę głupio się przyznać, ale im szybciej, tym lepiej.
Kolejną zaletą jest mobilność. Wszędzie ją możemy w zasadzie zabrać. Do samochodu, do znajomych, do sklepu, jak nas puszczą, do pracy, gdzie jeszcze? O, u lekarza dzisiaj byłem z moją, z moją córeczką. U lekarza nawet by stała hulajnoga elektryczna. Także wszędzie możemy ją zabrać. No i następną zaletą jest zwinne i szybkie przemieszczanie się. Tak, szczególnie w mieście, szczególnie w godzinach szczytów. To jest naprawdę bardzo szybko, można z jednego końca na drugi koniec, szczególnie w moim mieście, naprawdę bardzo szybko przemknąć. Więc tak, to niewątpliwie jest zyskanie na czasie, jest przeogromne. Przeogromne. Tanie ładowanie. Ktoś wyliczał ostatnio, następna zaleta, ktoś wyliczał ostatnio sto kilometrów, dwadzieścia dwa grosze. No tak, tutaj dużo zmiennych jest waga, zasięg, bateria, silnik, temperatura, więc umówmy się czysto teoretycznie, nie będziemy tego liczyć i sprawdzać i nie będziemy tego negować. Od dwudziestu dwóch groszy do złotówki powiedzmy przejechanie sto kilometrów. Jedynie bardziej ekonomiczniejszym środkiem transportu jest rower. Eee, więc ekonomia pokonywania dystansu to się jakoś z tym samym e, wiąże, więc nie będziemy o tym rozmawiać. Łatwa eksploatacja. Według niektórych bardzo łatwa. Ja osobiście uważam, że eksploatacja roweru jest jeszcze łatwiejsza, więc hulajnoga tutaj z rowerem przegrywa. Ekologiczna. Ekologiczna. Hmm. Tu mogą się pojawić znaki, takie słowa, że nie do końca ekologiczna, bo hulajnoga elektryczna zostawia duży ślad węglowy, silnik, bateria w szczególności. Tak, zgadzam się, nie wiem, nie wiem jaki ten ślad węglowy wygląda, natomiast jest bardziej ekologiczna niż samochód, mniej ekologiczna zgadza się jak rower. E, więc w jakimś sensie, jeżeli bym, będziemy porównywać to do samochodu, tak, bardziej ekologiczna, do roweru nie, nie jest bardziej ekonomiczna. Brak opłat. No i z tym związanych różnych innych elementów. Ubezpieczenie, paliwo, prawda? E, części zamienne, części eksploatacyjne. Gdzieś tam słyszałem, że koszt przejechania w firmie, jakbyście jechali na delegację, gdzieś tam jest w okolicach osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt sześć groszy za kilometr. Ja osobiście, moje auto nie jest ekologiczne, nie jest ekonomiczne. No niestety muszę mieć z racji wielkości rodziny duże auto, więc moje auto po podliczeniu wszystkich kosztów i tak dalej, i tak dalej, pali średnio no, za każdy kilometr ponad złotówkę. Także okej, nie rozmawiamy o tym. Brak opłat, tak.
Kolejny plus. Zajmuje mało miejsca. No, no jak się ją złoży, no mało miejsca zajmuje, prawda? W pokoju zawsze się wmieści, balkon, piwnica wejdzie, bagażnik samochodowy przy większym aucie, przy mniejszym aucie, tylne siedzenie, także no, zajmuje dosyć mało miejsca. I ostatni plus, szacun na dzielni. Tak, jakoś inaczej ludzie z taką, szczególnie jak się lepszą hulajnogą pojedzie, to ludzie tak patrzą, wow, no. E, przynajmniej na początku, prawda? Bo po jakimś czasie to spowszechnieje, więc nie, nie będzie już takiego efektu wow. No nic, porozmawialiśmy o wadach, porozmawialiśmy o zaletach. E, dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam Was do subskrypcji jeszcze raz. A na przyszłość, no, ruszają u mnie kilka projektów. Mam nadzieję, że to ogarnę szybko. W międzyczasie będę siadał do zrobienia bardzo krótkiego filmu. Coś przyszło ekstra do hulajnogi. Zobaczymy. No to dzięki, że jesteście. Do zobaczenia następnym razem. Jak coś, to piszcie na Messengerze, jak macie jakieś pytania. W miarę możliwości, jak mi pozwala praca czy rodzina, będę odpisywał. Pa, pa!